Pozwólcie, że dzisiejsze rozważanie przyjmie trochę formę życzeń. Jak to składamy sobie te życzenia zawsze na początku roku. Różnie one brzmią, rozmaite są. Chciałbym i ja się do tego dołączyć, do tych wszystkich pewnie dobrych życzeń, które już dzisiaj słyszeliście i będziecie jeszcze pewnie słyszeć, które do was dotarły. Zwróćcie uwagę na dzisiejszą Ewangelię. Kto jest tym pierwszym, kto przybył do betlejemskiego żłóbka? To są pasterze. To są ludzie prości, niewykształceni, ani nawet może za bardzo nieobyci teologicznie. Ale to są ludzie, którzy są ciekawi, ciekawi tego, co się dzieje. I kiedy nagle widzą coś niezwykłego, starają się podążyć do źródła, tam, gdzie mogą te informacje zweryfikować. Idą za wskazaniem anioła do betlejemskiego żłobu i tam widzą niewiastę i dziecię położone w żłobie. I ten obraz pokazuje nam tak naprawdę, jak niewiele potrzeba w naszym życiu codziennym, aby okazywać się ludźmi ciekawymi Pana Boga. Pomyślmy sobie o naszej własnej ciekawości Pana Boga. Czy jesteśmy Nim zainteresowani? Czy ten Pan Bóg jest dla nas tylko takim przerywnikiem w pewnej monotonii codzienności? Dzisiejsza uroczystość, jakkolwiek związana z tym podniosłym czasem przejścia ze starego do nowego roku, to jednak powinna być w nas nie tylko swego rodzaju przerywnikiem uroczystym, świątecznym, podniosłym, ale powinna być takim nowym początkiem, na które Pan Bóg chce nam udzielić błogosławieństwa, chce nas zachęcić do tego, abyśmy wzajemnie ze sobą spotykali się w życzliwości, ale i z Jego Słowem. To, co dzisiaj w tym pierwszym czytaniu każdy, każda z nas mogliśmy usłyszeć. Będziecie wzajemnie sobie błogosławić. Przecież Bóg mógłby to sam uczynić i zresztą pod koniec tego dzisiejszego pierwszego czytania również i o tym mówi. Ja wam będę błogosławić, jeśli wy będziecie dla siebie wzajemnie błogosławieństwem. I to jest pierwsze moje życzenie, abyśmy w tej prostocie serca, tak jakimi jesteśmy, potrafili darzyć się wzajemnie życzliwością, rozpoczynając od tego prostego gestu, słowa błogosławieństwa, tak jak nas do tego zachęca Pan Bóg. Nie do jakichś wyszukanych formuł modlitewnych, bo przecież te modlitwy, które od dzieciństwa nam towarzyszą, one, każda z nich, każda jedna jest taką wielką prostotą, takim wyrażeniem tego, o czym mówi nam między innymi dzisiaj święty Paweł Apostoł, o tym mówieniu do Pana Boga Abba.
To nie znaczy ojcze. Abba to znaczy tatusiu. W tej prostocie serca każdy z nas może znaleźć się przed Panem Bogiem, tak jak dzisiaj odnajdujemy się przed betlejemskim żłóbkiem. Bardzo spodobał mi się i zapamiętałem go na całe życie najpewniej taki mem w internecie, gdzie on zwyczajowo pojawia się w internecie przy okazji, kiedy rozpoczynają się nabożeństwa różańcowe, ale tutaj pasuje jak znalazł. Oto Maryja siedzi, stoi i przed nią taki rozbrykany mały Pan Jezus, który krzyczy: mamo, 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 mamo. I tak miał się narodzić różaniec. Właśnie w takim prostym geście czułej miłości i zaufania. Kiedy tutaj przychodzimy przed żłóbek betlejemski, to nie musimy się silić na jakąś wielką teologię. Oczywiście ona jest i ona nam towarzyszy, jest pewnym fundamentem, pewną podbudową, ale jesteśmy jako ci pasterze, prości, nieskomplikowani, przychodzimy przed betlejemski żłób po to, żeby doświadczyć tej właśnie sceny czułości, bliskości, zaufania. Mamy i dziecka. Jeszcze siedząc w konfesjonale przed mszą, słyszałem, jak tu rozkrzyczało się dziecko, przed chwilą też słyszeliśmy, ale zauważcie jedną rzecz, kiedy mama wzięła to dziecko na rękę, zaraz się uspokoiło. Nastąpiła, mówiąc tak fachowo, komunikacja bez słów, z bliskości serca. I kiedy my właśnie, nawet jeśli tej głębokiej teologii nie znamy, ale zbliżamy się do Pana Boga z taką wielką czułością, to On daje nam się poznać przez tę komunikację często bez słów. I to jest moje drugie życzenie, abyśmy znajdowali się właśnie blisko serca Pana Jezusa. Abyśmy odnajdywali w sobie takie macierzyńskie, chcę się powiedzieć instynkty, ale takie macierzyńskie oznaki. Każdy i każda z nas, niezależnie od płci. Abyśmy rzeczywiście brali Dzieciątko Jezus na ręce, nie bali się Pana Boga, który do nas przychodzi. Aby ten czas dla nas, i chciałbym, żeby to było kolejne z moich życzeń, aby ten czas, który jest przed nami, z błogosławieństwem Pana Boga nam dany, rzeczywiście okazał się takim postępowaniem z Panem Bogiem. Jak to pokazuje nam Maryja, jak to nam pokazują pasterze, pochylaniem się nad betlejemskim żłóbkiem, nad tym Bogiem, który co chwilę, co moment rodzi się w naszym życiu. W różnych sytuacjach przychodzi do nas. Ale abyśmy też, pochylając się nad Nim z czułością, potrafili iść do innych i głosić tę radosną wieść. Oto każdy i każda z nas możemy do Pana Boga mówić tatusiu.
I innych zachęcać do tego, aby czynili podobnie. I niech tutaj, przy tym betlejemskim żłobie na początku tego roku, Pan Bóg obdarzy nas swoim błogosławieństwem właśnie na tę drogę odkrywania czułości, która jest i którą Pan Bóg pragnie, aby zaistniała, aby się pojawiła, aby się rozpalała pomiędzy nami i Panem Bogiem. Amen.